Dobry wieczór Państwu. Mamy zaszczyt powitać Państwa na kolejnym, 29. już plebiscycie na najlepszego sportowca powiatu tomaszowskiego. Przez ostatnie lata trochę nam ten plebiscyt pokrzyżowała, jak zresztą wiele rzeczy w naszym codziennym życiu, pandemia, ale przy okazji przez te lata doceniliśmy, czym jest sport, ponieważ to wy, sportowcy, mimo wszystkich przeciwności, zamkniętych stadionów, rozgrywek bez kibiców, zachowywaliście cały czas ciągłość i pozwalaliście nam wierzyć, że ten świat nadal trwa, nadal jest normalny i nadal będzie taki, do jakiego się przyzwyczailiśmy. Dlatego przede wszystkim dziękujemy Wam wszyscy za tą wiarę w stałość świata, dzięki której jakoś sobie dajemy wszyscy radę, i za wspaniałe wyniki sportowe, jakimi nas radowaliście i przysparzaliście nam mnóstwo pozytywnych emocji. Chciałbym bardzo serdecznie powitać gospodarza tego budynku, pana starostę Mariusza Węgrzynowskiego.
Drodzy Państwo, zakończył się 29. plebiscyt na najlepszego, na najbardziej popularnego sportowca powiatu tomaszowskiego. Mówimy tutaj o roku 2020. Wspaniała, wspaniała, jeszcze raz powiem, inicjatywa, która promuje sport, polski sport, a tutaj w tym przypadku promuje przede wszystkim sport na terenie powiatu tomaszowskiego. Jak widzieliśmy wśród tych 10 najlepszych, to przede wszystkim młode osoby, które chcą uprawiać sport, które osiągają wspaniałe sukcesy, z których się cieszymy, promują powiat tomaszowski. Można powiedzieć, są takimi ambasadorami, jeżeli chodzi o nasz sport i również o to, w jaki sposób my powinniśmy żyć na co dzień. Ludzie, którzy uprawiają sport na co dzień, to ludzie zdrowi, to ludzie, którzy dożywają długiego wieku w zdrowiu, w sprawności zarówno cielesnej, jak i tej intelektualnej. Więc ten plebiscyt, promując właśnie taki styl funkcjonowania, taki styl życia, no przyczynia się do tego, że będzie, mam nadzieję, coraz więcej osób chętnych do uprawiania sportu, którzy będą brali przykład właśnie z tych młodych ludzi, którzy już w tym wieku osiągają takie sukcesy. Miejmy nadzieję, że te sukcesy będą nie tylko na miarę powiatu tomaszowskiego, ale również na miarę Polski, na miarę świata. Jak już tutaj usłyszeliśmy kilku Uczestników tego plebiscytu zostało nominowanych, uzyskało nominację na kolejne Igrzyska Olimpijskie. Serdecznie im tego gratulujemy. Gratulujemy również wszystkim trenerom, którzy przyczynili się do tych właśnie sukcesów, wszystkim osobom, które na co dzień wspomagają naszych sportowców i mamy nadzieję, że to powiedzenie w zdrowym ciele zdrowy duch oczywiście będzie dotykało coraz więcej osób, którzy będą chcieli na co dzień regularnie sport uprawiać, chociażby w wydaniu amatorskim. Także bardzo się cieszę, że ten plebiscyt funkcjonuje, że możemy chociażby w ten sposób, prawda, podsumować rok 2020 i pokazać tych wszystkich, którzy osiągnęli najlepsze wyniki w tym roku.
Bardzo serdecznie witam panią wiceprezydent miasta, panią Śliwińską. Bardzo nam miło, że jesteście państwo dzisiaj z nami. Witamy również naszych niezawodnych sponsorów, bez których ten plebiscyt nie mógłby się odbyć i nie moglibyśmy chociaż w taki sposób, w jaki honorujemy, oddać cześć tym sportowcom, którzy zdaniem naszych czytelników zasługują na najwyższe wyróżnienia. Jeszcze raz strasznie Wam wszystkim za to dziękuję. Oddaję głos mistrzowi ceremonii, redaktorowi sportowemu Tomaszowskiego Informatora Tygodniowego, Ryszardowi Pożyczce, który przedstawi wyniki plebiscytu.
Plebiscyt zaczęliśmy przed 30 laty, ale niestety 29 jest, bo raz go nie było. Dopiero w przyszłym roku będziemy mieli jubileusz. Zaczęliśmy od wyboru najlepszego sportowca Tomaszowa, a później powstały powiaty. Zmieniła się nasza rzeczywistość i zaczęliśmy wybierać sportowca powiatu tomaszowskiego, co na początku miało swój oddźwięk. Byli sportowcy spoza Tomaszowa. Dziś doszło do sytuacji, że sportowców spoza Tomaszowa już nie ma. Mamy tylko sportowców w klubach u nas do plebiscytu, którzy się zgłaszają, bo tak to już jest. Plebiscytu w końcu ubiegłego roku zgłoszono dużo, bo aż 35 kandydatek i kandydatów reprezentujących 4 kluby i jedną organizację sportową, ale przedstawicieli w sumie 7 dyscyplin. Nasi czytelnicy rozdzielili ponad 70 tysięcy punktów. Wszyscy kandydaci tych punktów uzbierali sporo. Różnice naprawdę między poszczególnymi były niewielkie. I tak Nawet ci o pierwsze miejsce bój był do końca, że tak powiem. Miejsce dziesiąte zajął Antoni Pluta z klubu sportowego Pilica, przedstawiciel łyżwiarstwa szybkiego. Zapraszam tutaj, zapraszam także starostę i panią prezydent do wręczenia, i panią Elżbietę Łojszczyk z zarządu powiatu.
Będzie też sukces i rozwoju kariery sportowej.
Nagrodę dla Anka ufundowała Tomaszowska Fabryka Filców Technicznych.
Ja również gratuluję, to tak dosyć duży prezent.
Dziewiąte zajął Mariusz Skoneczny, bilardzista z klubu Duet Lipiński Dachy. Miejsce ósme zajęła Aleksandra Krawczyk z Młodzieżowego Klubu Sportowego. Nasza siedmioboistka, mistrzyni Polski juniorek młodszych w 2022 roku. I to ostatnia chwila Oli z nami, bo Ola już z Tomaszowa się wyprowadza, klub zmieniony.
Gratulacje. Bardzo serdecznie w imieniu pana prezydenta gratuluję. Życzę dalszego rozwoju kariery sportowej. No i szkoda, że nie w Tomaszowie.
Miejsce siódme zajął Mateusz Goździk z klubu sportowego Pilica, przedstawiciel kręglarstwa sportowego, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski. Jego trenerem jest Tomasz Cichowski. W mama przyszła odebrać nagrodę. Zapraszam panią.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Przekażę oczywiście.
Gratulujemy.
Chłopiec na studiach ma zajęcia, a jutro ma mecz.
Miejsce szóste zajął Dawid Balcerczyk z klubu sportowego Pilica, przedstawiciel łyżwiarstwa szybkiego. Dawid jest złotym medalistą Mistrzostw Polski w biegu drużynowym, ale nie tylko jeździ na łyżwach, które są tak u nas popularne, jest także mistrzem Polski w jeździe szybkiej na wrotkach.
Brawo. Brawo. Zapraszam do środka, obok pana starosty.
Piąte zajął Bartłomiej Neroj, kapitan naszej drużyny siatkarskiej Lechii. Miejsce czwarte zajął Kamil Cyran, piłkarz, momentami z naszej podstawowy piłkarz drużyny Lechii. I dochodzimy do podium. Miejsce trzecie zajął Damian Żurek z klubu sportowego Pilica, przedstawiciel łyżwiarstwa szybkiego, mistrz Polski juniorów, a już wyrósł z wieku juniorów, już w tej chwili jeździ wśród seniorów. I od razu możemy dodać, że ma już nominację olimpijską do Pekinu, co jest dużym sukcesem, osiągnięciem.
Duży sukces. Nie tak łatwo.
Także
Dla naszych
nie. I poproszę o wręczenie nagrody pana Cezarego Dębca, właściciela Dekosmaku.
I tej nominacji i życzę dalszego rozwoju kariery zawodowej. No i cóż, do zobaczenia na szkolnym oficjalnie, tym razem w Pekinie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ja również gratuluję nominacji, a liczę na to, że będzie medal.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na imprezę po Pekinie.
Dziękuję.
Poprosimy tutaj Cię w środek.
Miejsce drugie, podobnie jak w roku ubiegłym, zajęła Nina Milczarek, Amazonka, przedstawicielka klubu jeździeckiego Infernal Team Golesze, zdobywczyni halowego Pucharu Polski w skokach przez przeszkody, akademicka mistrzyni Polski.
Brawo.
Nagrodę dla Niny ufundował spółka akcyjna Roldro.
Upominki.
Tak,
Dobra.
Coś wylatuje.
taka tradycja regionu, to jest tradycja, prawda?
To już nie. Gratuluję. Dalszych sukcesów. Zapraszamy tutaj się.
Gratuluję w imieniu pana prezydenta życzę Ci dalszych sukcesów, wypełniona to ranga, wyjątkowo elegancka dla kobiet dyscyplina sportu. Także bardzo się cieszymy.
Może troszkę. Też zdjęcia. Zapraszamy Cię tutaj do środeczka teraz. Dziękujemy.
A najlepszym, najpopularniejszym przy tym sportowcem powiatu tomaszowskiego w 2020 roku, tak jak to jest już od kilku lat, została Karolina Bosiek z klubu sportowego Pilica, łyżwiarka szybka. Jej osiągnięć nie sposób wymieniać, bo tytułów mistrza Polski ma mnóstwo. A tak jak i Damian jest już ma nominację do Igrzysk Olimpijskich. Po raz drugi zresztą w życiu, przed 3 laty była też. A nagrodę dla Karoliny ufundowała agencja Pipers, czyli wydawca Titu, i zapraszam redaktora naczelnego Titu o wręczenie nagrody.
Jak nie teraz, to na następny.
Karolina, gratuluję, bardzo się cieszymy.
Dobrze.
Cieszymy się, że są łyżwy, życzę łyżwy kolejne i cóż, życzymy dalszych sukcesów sportowych.
Wielkie gratulacje. Gratuluję również.
Chodź. Samych sukcesów. Proszę uprzejmie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Myślę, że panie redaktorze też proszę tutaj.
Jakoś tutaj
Przesuniemy się troszkę, tak.
Gratulacje dla wszystkich wyróżnionych. Chciałbym tylko dodać, że plebiscyt, jak to plebiscyty bywają, rządzi się dziwnymi dość prawami. Popularność chyba jest ważniejsza niż wyniki w tym przypadku. Ale to już jest 7. rok, kiedy wygrywa u nas łyżwiarz.
Wcześniej w historii też mieliśmy zwycięzców z łyżwiarstwa. Po 5 razy wygrywali Jaromir Radke i Paweł Abratkiewicz, a teraz piąty raz wygrała Karolina Bosiek. A patrząc na Karolinę, to ta seria może jeszcze <laughs> potrwać. Także dziękuję Państwu bardzo. Jeszcze raz wszystkim składam gratulacje i do zobaczenia w przyszłym roku.
Miejmy nadzieję.